Dzień dobry. Dzisiaj chciałabym Państwa zachęcić do przeczytania wciągającego thrillera psychologicznego Alicji Sinickiej Stażystka. Zakazany układ z szefem i seria tajemniczych zbrodni. Książka ta jest napisana z perspektywy dwóch kobiet. Ewy Skalskiej, żony Marka Skalskiego i Klaudii Netter, stażystki. Co rozdział widzimy sytuację oczami jednej lub drugiej. Jednak mimo zmiany perspektywy fabuła nie miesza się. Jest zrozumiała, nie gubimy się w historii, co jest ogromnym plusem, a my mamy szansę wejść do głowy każdej z bohaterek. Książkę czyta się szybko i przyjemnie. Wyczuwa się narastające napięcie. Znaczenia nabierają przedmioty jak na przykład łańcuszek. Końcówka jest zaskakująca, co jest dodatkowym plusem całej historii, bo nie sposób domyślić się zakończenia. Jesteście perfekcjonistami? Lubicie, gdy wszystko jest ze sobą spójne? Gdy asymetria jest zachowana? A czy jeśli tak, to za wszelką cenę? Taki jest mąż i szef naszych bohaterek Marek Skalski, który ma obsesję na punkcie symetrii. Marek Skalski szuka stażystki. Pomaga mu w tym Ewa Skalska, która bardzo dobrze zna swojego męża. Wie, która kandydatka go zaintryguje. Wie, jaki będzie miała kolor oczu, kolor włosów. Wie, że Marek ponownie ją zdradzi. Klaudia Netter to młoda osoba z bagażem nieprzyjemnych doświadczeń, złych wyborów i angażująca się w nieodpowiednie związki, ale nie ma wątpliwości, że ten staż jest jej szansą na lepszą przyszłość. Z czasem odczuwa jednak coraz większy niepokój. Zostaje uwikłana w niebezpieczne sytuacje, z których zamierza się wycofać. W Oławie, w mieście, w którym dzieje się akcja, zostaje znalezione ciało jednej z dwóch zaginionych młodych kobiet. Każda z nich odbywała staż u Skalskiego. Klaudia Netter zaczyna obawiać się o własne życie. Nie wie jednak, z której strony może nadejść niebezpieczeństwo. Kto jest odpowiedzialny za los poprzednich stażystek? Jakie sekrety skrywa rodzina Skalskich i ich otoczenie? Co czeka Klaudię? Tego dowiecie się, czytając Stażystkę. Osobiście polecam.